Yy, widzowie, dawno mi nie było w ogóle. No. Dziękuję, że dobiliście bardzo dużo subów, właśnie tyle subów. To w nagrodę może jakiś filmiczek tutaj nawet no, leci, nie za długi. Może sobie chwileczkę pogramy, widzowie. Więc zobaczmy, nie, mi się nie chce sprayu kupywać. Czy macie jakiś challenge, co by tutaj kupić sobie, widzowie? Yy, może przyjmę, żeby kupić. Nie, ten skin nie wiem. Tego na pewno skina bym nie kupił, tego też nie. Yy, dobra, piszcie w komentarzach. Nie wiem, czy będą teraz komentarze, bo ja nie wiem za bardzo, jak w filmach robić. Albo w sumie zrobię może, żeby tak się dało. To może pozbieram na tego, albo nie, widzowie. Jednak, jednak widzowie, pozbierajmy na karnet, widzowie. Pozbierajmy na karnet. To jest w sklepie za darmo, dobra, bierzemy to. Niech będzie. Więc czeka, dobra, weźmy sobie rundkę. Ostatnio właśnie Asha zdobyliśmy. Tylko gdzie my go mamy tutaj? O, jest tutaj. Tak jak widzieliście na takim jednym filmiku, że Asha miałem właśnie. Więc teraz sobie zagram tutaj Ashem. No. Yy, dobra, zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, nie przegapić żadnych filmów. Łapeczkę, to będę wam bardzo wdzięczny. Będę wam bardzo dziękował w komentarzach. E, napiszcie pod jakimś filmikiem może, nie wiem. Ja sprawdzę, napiszcie pod tym filmikiem, że ten. Zostawiłem suba, to ja, to ja wam odpiszę i napiszę dziękuję, dziękuję. No, więc zostawiajcie suby, więc... Co się stało? Dobra, czekajcie, cięcie. Dobra, już mamy. Dawaj, ładuj się, proszę, ładuj się. O nie. Kurczę. Przegrałem, widzowie. Napiszcie hashtag Brawl Stars w komentarzach. Zobaczmy, co tu nowego się pojawiło w aktualnościach. Nowa postać jest sam w ogóle. Może zaraz sobie wytestujemy.
Coś nie tak z internetem. Włączmy router Wi-Fi sobie. Albo nie. Dobra, jesteśmy już, widzowie. Zobaczymy, jak, co w aktualnościach jest. I